Z placu Zawiszy protestujący rolnicy przeszli pod Sejm, gdzie chcieli przechodzić po pasach dla pieszych. Policja na to nie wyraziła zgody i doszło do niewielkich przepychanek. Podobno jedna osoba została zatrzymana. W tym momencie rolnicy są pod Ministerstwem Rolnictwa. Tutaj zamierzają złożyć pismo do biura podawczego. Chcieliby też porozmawiać z ministrem, jednak nie wiadomo, czy szef resortu rolnictwa jest na miejscu. Delegacja rolników została wpuszczona do ministerstwa.
Kogo nie wpuścili? Jeszcze kamera musi przyjechać. Najlepiej niezależna. Najlepiej, żeby wzięli kogoś tam od niego. Tylko jego wpuścili? Czy
Właśnie czemu ja?
No pod ministrem rolnictwa.
Demokracja.
Nie wpuszczał jeszcze jakiegoś, powiedzmy, jako druga osoba, która będzie wtedy rozmawiać. Najlepiej, żeby to była osoba z kamerą. Gówno, poszedł Polsce.
O godzinie 16 miało być zakończenie protestu, jednak jak widać, rolnicy cały czas są pod ministerstwem, cały czas tutaj czekają w tym momencie na delegację, która weszła do ministerstwa, aby złożyć na ręce ministra pismo. Czy jest to wyciągnięcie ręki do rozmów? Nie wiadomo. Na pewno w tym momencie pan Michał Kołodziejczak, lider AgroUnii, wszedł do budynku ministerstwa. Nie wiemy też, czy na miejscu jest minister.
Policja oddziela protestujących od wejścia do ministerstwa, nie pozwalając rolnikom przedostać się do budynku.
Teraz ale to już panią będę na ty chyba. Ja już panią poznałem.
Ona tak woli młodszych na pewno.
Taki gips. Jak tam będą mówili? Cały dzień bez
Czy będzie to przełom w protestach i w tej sytuacji, która już od jakiegoś czasu jest pomiędzy ministerstwem, pomiędzy rządem a protestującymi rolnikami, rolnikami z AgroUnii, którzy nie przystąpili do porozumienia rolniczego.
Jestem w trakcie. Ale nikt nie widzi. Ja zostawiłem w domu te.
Niektórzy z rolników mówią, że jest to ostatnia pokojowa manifestacja. Kolejnym razem zapowiadali, że będzie okupacja, będą blokady, a szczegółów nie podali. Jak do tej pory AgroUnia pokazała, że zaskakuje wszystkich, zarówno ministerstwo, jak i zazwyczaj mieszkańców Warszawy, ale nie tylko.
Nie wiadomo, ile trzeba będzie czekać na powrót delegacji z ministerstwa. Na pewno będziemy tutaj również i my. I na pewno też poinformujemy Was, jaki będzie wynik tych rozmów, czy ewentualnie do tych rozmów w ogóle dojdzie.